Chciałabym przedstawić książkę Głosy, co się zdarzyło na wyspie Jersey autorstwa Dionisosa Sturisa i Ewy Winnickiej. Wydarzenia na spokojnej, bezpiecznej i zamożnej wyspie Jersey w dwa tysiące jedenastym roku wstrząsnęły opinię publiczną na całym świecie, mieszkańców oraz lokalną Polonię. Mąż i ojciec polskiej rodziny morduje brutalnie sześć osób. Po niedzielnym grillu sięga po noże i pozbawia życia dwójkę swoich dzieci, teścia, żonę, przyjaciółkę żony i jej córkę, którzy przebywają wówczas w wynajmowanym przez nich mieszkaniu. Dionisos Sturis i Ewa Winnicka udają się na wyspę Jersey i z dokładnością relacjonują nam przebieg tego wydarzenia. Niespotykana dotąd zbrodnia na wyspie stawia w pełną gotowość wszystkie służby medyczne, policję oraz wszystkich mieszkańców. Reporterzy rozmawiają z policjantami, ze świadkami, ze, z przyjaciółmi, żeby przekazać nam i ukazać nam zarys tej rodziny. Relacjonują również przebieg rozprawy sądowej. Mają do niej pełny wgląd, pełne akta. Rozprawa sądowa opiera się o ustalenie poczytalności sprawcy. Czy chorował na depresję, czy słyszy głosy, jak rzekomo twierdzi. Sprzeczność biegłych psychiatrów sądowych zmusza czytelnika do wyrobienia własnej opinii na ten temat. Autorzy przekazują również nam wiedzę na temat samej wyspy. Jest ona zależna od Wielkiej Brytanii. Ukazują jej klimat, kulturę oraz fakt, że bazuje ona na ciężkiej pracy imigrantów zarobkowych, głównie z Polski, pracujących na plantacjach ziemniaków, w gastronomii, hotelarstwie, na budowach. Reporterzy odsłaniają też trudne dzieciństwo głównego bohatera czy postaci z tej książki. Fakt, że musieli wyjechać oni z Polski, uciekali przed bezrobociem, przed biedą. Czują presję finansową, ukazywane są konflikty rodzinne, zdrady, problemy psychiczne, zaburzenia i choroby, które na tej wyspie niezwykle trudno leczyć. Dostęp do opieki psychiatrycznej i psychologicznej, ze względu również na barierę językową i finansową, jest bardzo trudny. Ewa Winnicka w Polsce rozmawia również z rodziną, zarówno ofiar, jak i mordercy. Przekazuje szok, przekazuje traumę i sposób, w jaki te osoby muszą sobie radzić z tymi wydarzeniami.
Książka Głosy jest relacją z faktycznych wydarzeń, co daje nam, ma charakter poznawczy, udziela nam dużej wiedzy, daje nam możliwość wglądu w życie niektórych grupy pracowników zarobkowych mieszkających poza Polską. W pewien sposób odczarowuje mit emigranta jako króla życia i pokazuje nam, jaką cenę muszą zapłacić emigranci za życie na wyspie Jersey. Myślę, że przeczytać to warto.